Moro! It's also very important for us to be here to understand where we are and to find good setup for our car in this kind of condition.
Nie siedziałem w topowej rajdówce, na takim prawdziwym odcinku specjalnym nie siedziałem prawie pół roku, nie licząc Barbórki Warszawskiej. I to sprawia, że ja muszę na nowo pewne rzeczy sobie poukładać w głowie. Tommi Mäkinen na testach, jego obecność na testach to jest dla mnie nie tylko duże doświadczenie, ale także wielka pomoc.
First time with our new damper, new suspension in this kind of condition, and it seems to work well. This road is not such a rough, but tomorrow we will see a little bit more in rougher condition how it is behaving. But I'm pretty confident it will behave okay.
To jest inny samochód, równie dobrze przygotowany. Inny to znaczy nie, to nie znaczy lepszy czy gorszy, na pewno inaczej się prowadzi, więc muszę się do niego przyzwyczaić.